No to witam, a my dalej robimy konika. Zaczynam sobie na przykład od tej strony. Kładziemy konia w, tą, w tym, w tym kierunku minki do Was na przykład. I teraz potrzebujemy paska i ten futrzaste do futrzastego. Czyli właśnie tak. Teraz igła. Hop i hop, tylko żeby to było równo. Tutaj dajemy pętelkę. Ja tu jadę na resztkach nici, które miałam z uszów. I jak najbliżej szyjemy samą krawędź. Tak to wygląda. Teraz mi się nic skończy, ale tutaj możemy już zrobić pętelkę. Hop, jedna pętelka, druga pętelka dla bezpieczeństwa. Tak, ucinamy i e, potrzebujemy nową nić. Ja z racji, że mam nici grube, znaczy igły grube, one mają tutaj większą dziurkę, to mi łatwiej to przerzucić, tylko trzeba to złapać. No, współpracuj ty ze mną teraz. Czemu jak ja zawsze nagrywam, to mi się nie chce coś robić tak, jak powinno. Dobra, przeszło. Czasem się szybciej z tym bawię. Po prostu wsadzam i jest, jak powinno być. Ale dobra, kończymy te pytania od Pauli. Więc skończyliśmy na pierwszym pytaniu. E, drugie pytanie, czemu akurat hobby horsy? Szczerze mówiąc, nie wiem. Ja pamiętam, że kiedyś, kiedyś, na, jak miałam może z szesnaście lat, ja hejtowałam. Teraz mam dwadzieścia trzy, więc trochę minęło. Znaczy będę mieć dwadzieścia trzy. <laughs> Ale e, kiedyś bardzo hejtowałam ten sport. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że wydawał mi się on dziwny, ale jak go poznałam, to wyszło na to, że to jest lepsze. <laughs> Bo wcześniej siedziałam w modelach koni. Mam figurki jeszcze, kilka mi zostało, a kilka mam jeszcze na sprzedaż, które mi są po prostu już niepotrzebne. I tak, i kiedyś strasznie nie wiem dlaczego to w ogóle hejtowałam, ale no. Więc byłam hejterem, a teraz sama y, mam własnych hejterów, więc, <laughs> więc pozdrawiam, jeżeli tutaj przyszłeś sobie hejtować. <laughs> Więc tak. Yy, czemu akurat hobby horsy? Nie mam zielonego pojęcia. Może dlatego, że spodobało mi się szycie ich. Może dlatego, że jak byłam młodsza, to na przykład ja miałam takiego konia w wyobraźni, jak miałam chyba siedem lat, coś tego typu. Ja sobie sama wyobrażałam konia, że jeżdżę na nim i tak dalej, tylko on był niewidzialny i tak dalej, i tak dalej. Yy, po czym nie było jeszcze wtedy tak bardzo znanych hobby horse'ów, bo to był rocznik dwa tysiące szósty, dwa tysiące siódmy. Ym, te konie nie były aż tak bardzo y, znane. Y, hobby horsy. Były wtedy takie lajkoniki, one były w stu procentach z drewna i one były bardzo, powiedzmy, mm, nie wiem, one były lekko niebezpieczne, w sensie tym drewnem się uderzyć i tak dalej, to, to wiecie, o co chodzi. Ale no, nie wiem, może to przez to, że sobie chciałam dzieciństwo przypomnieć, a teraz po prostu je szyję na bieżąco. Potrafię nawet w dzień wyszyć trzy konie, nie wiem dlaczego. Jak mam chęci do szycia, to szyję, jak nie mam chęci, to nie szyję. Nic na siłę. No, a my lecimy dalej, już mamy tyle zeszytego. To jest rozmiarówka trzy, to więcej zajmuje czasu. Ale dobra, kolejne pytanie. E, czy zamierzasz kiedyś robić realistyczne hobby horsy? E, w tym momencie tą bazę, którą miałam, skończyłam. Ale żeby wrócić do szycia realistycznych, chyba nie za bardzo. Po prostu to dużo bałaganu produkuje i więcej niż, niż, niż yy, te konie. Oczywiście te, które wycinałam, już wyrzuciłam i tam było też trochę. I tu jest tylko nadmiar, który miałam. Po prostu realistyki mają z tej pianki są tapicerskiej i one strasznie brudzą. Ta pianka jest trochę jak styropian, szczerze mówiąc. Ona jest dosłownie wszędzie. Więc yy, nie wrócę chyba do tego. Yy, mój partner zawsze się denerwował na to, że wszędzie była ta pianka. A teraz się denerwuje, że wszędzie są jakieś takie, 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 takie włoski. Znaczy dokładnie jakby wyciągnąć te, o, takie. I one są też wszędzie. Chociaż ja cały czas biorę taką szczotkę i ten dywan wyczyszczam z tego. Więc tego jest tutaj pełno. No, telefon mi zgasł. Mam taki drugi telefon stary, który właśnie użyłam teraz do waszych pytań. Oj, nie to hasło. Kiedy masz trzy elektroniki, które mają różne hasła i za każdym razem wpisujesz nie te, które trzeba. <laughs> No, no i pytania mi cofło.
Zresetowało mi. A, i przy okazji też założyłam konto na Olixie, więc można zajrzeć na y, YouTube społeczność i tam pojawi Wam się y, link do mojego Olixa. Y, jeżeli nie interesuje Was zakup, a chcecie po prostu popatrzeć, to zapraszam, bo mi trochę nabijecie e, widoczności tego konta, bo on jest mało widoczny. I no, jak jeszcze nie sprzedawałam, on ma tam jakieś niepolecajki. Nie wiem w ogóle, jak się to wzięło. Ja wtedy sprzedawałam za odbiorem osobistym. Ale okej, są jakieś tam niepolecajki. Cóż. Więc no, chyba każdy ma jakieś niepolecajki. Po prostu profil mi się nie podoba, to takie dam niepolecajkę. <laughs> Były już takie sytuacje. Dobra. I to chyba wszystkie pytanka. Ja to również Cię pozdrawiam. No, a ja tam sorka za błędy, to ja powiem, że sorka, że nie przeczytam Twojego nazwy, ale masz taką nie za bardzo dobrą. Czy ktoś tu jeszcze zadał pytanie? Ja sobie tutaj od... A nie, ja tutaj nie mogę odznaczyć, bo to nie jestem zalogowana. No i to chyba wszystko. No. Ogólnie nie wiem, na ten moment będzie seria z tym hobby horsem tutaj, którego szyjemy. Ale jeżeli macie jakieś pomysły inne na filmy poza terenem, bo ja mam aktualnie sztorm w Gdańsku. Jeżeli ktoś nie jest z nadmorza albo nigdy nie był, to tutaj są potężne wiatry z Bałtyku, w którym w tym momencie chyba je słychać czasami na filmach, bo po prostu wszystko mi wieje i nie da się po prostu przejść. W sensie mogę sobie pójść oczywiście, tylko mnie wywieje. Konia to będzie po prostu jak taki helikopter, helikopter z tym psem. Pamiętacie? Nie wiem, jest taki mem w ogóle w internecie. <laughs> Z tym psem, co tak merda ogonem. No, no to tak będzie wyglądać welbent, który pójdzie sobie w lesie do tej, na przykład w teren do lasu z potężnym wiatrem. Tu mi drzewa chce wyrywać. Więc sztormy są bardzo, bardzo wiejące. No, a ja kończę tutaj zszywać tą bazę. Masakra. Ach, to jest naprawdę czasochłonne. A my właśnie docieramy, powiedzmy, teraz do takiego czoła hobby horsowego, czyli tutaj tą końcówkę. Już tyle mamy, jeszcze tą do czoła musimy dotrzeć. I no, i będzie to najwa- najważniejsze, czyli zszywanie, powiedzmy, pyska, który każdy mówi, że jak to zrobić, żeby konie wychodziły prosto. No właśnie, zaraz Wam pokażę, tylko dotrzemy do tego czoła. Najpierw do czoła, potem lecimy do pyska.
I no, możemy też, nie wiem, zrobić realistyczne chrapy, jeżeli chcecie. Chociaż yy, ja nie nagrywam w tym momencie live'a, więc ja nie mogę zapytać się, czy chcecie. Po prostu tak zrobię. Chyba się ucieszycie. Po drugie, nie chce mi się chrap robić tych takich yy, ze skaju, ze sztucznej skóry. I, bo to muszę wycinać i tak dalej. Dodatkowe zajęcie. No. A jeżeli szukacie w ogóle właśnie materiałów do szycia hobby horse'ów, w sensie mam oczy do realistyków właśnie, i szukacie yy, takich rzeczy, to mam właśnie wszystko na Olixie. Tam są chyba te oczka za dziesięć złotych za całe opakowanie. Nie wiem, ile tam sztuk jest w tym momencie, ale wydaje mi się, że chyba na pięćdziesiąt hobby horse'ów starczą. No, współpracuj ze mną, igła. I tu ciemno w ogóle jest. O, poszło. Więc yy, mam to rzeczy, mam jakieś tam spreje, figurki koni, figurki lalek kolekcjonerskich, takich do modeli, bardzo, bardzo realistyczne. Yy, co jeszcze takiego posiadam? Yy, naprawdę sporo rzeczy yy, takich yy, hobby horse'owych i nie tylko. No i chyba tam inne pierdoły, tak powiedzmy. Dobra, my doszliśmy do czoła. Fajnie. To teraz zginamy to tutaj tak i lecimy w tym kierunku. Masakra, dużo. No. A z racji, że mamy już dziesiątą minutę, no to ja, jeżeli na tym filmie będzie, tam było czternaście, to teraz jak będzie szesnaście lajków, będzie kolejny filmik. No. No i zostawcie komentarz po sobie, suba, jeżeli jesteście nowi. Za to się kanał rozwija. Oj, za dużo nici straciłam. <laughs> I tak dalej. A na pewno będzie więcej tutoriali, tutoriali, jeżeli możecie coś zaproponować oczywiście. Poza ogłowiem, bo w tym momencie nie wykonuję akcesorii. Coś takiego, co jest bez elementów metalowych i coś takiego, co jest yy, na przykład hobby horsem. No. A my będziemy za chwilę resztę robić. Czyli to tam. <laughs> No.